Hej, dzisiaj pogramy w MovieStarPlanet. Oczywiście znowu są Boże, co się z tym dzieje. O mój Boże, o mój Boże. Dzisiaj pogramy w MovieStarPlanet. Oczywiście znowu są Boże, co się z tym dzieje. Cicho, cicho, czemu nic nie widać? Czemu to tak jest? Boże. Um. No. O, o kurde. Boże. Mhm. <clears throat> Jeden widzę, ale ja nic nie widzę. Nic nie widać. O Jezu, piłce wyglądają. Czy wy w ogóle widzicie, jak ja gram, czy nie? Bo ja nic nie widzę. Tak bym powiedzieć mogła. <laughs> No ktoś znowu do mnie pisał. O Boże, oka. To teraz ja mam. To teraz ja mam. Ej. O Jezu, czemu wy mnie nie widzicie? Czemu tu nic nie widzicie? Chyba że wy widzicie, ale ja nie widzę. To ja muszę chyba sobie chwilę wyjść z tego mojego kanału. Wejdę sobie na Alicję Once. Trzecie takie i dwanaście subskrypcji, żal. Ej, dwanaście. Jezus, no nie widać nic. Boże. Kuźwa. No, no dobra. Pogodzę się z tym, że nic nie widać. Tak nie miało być.
Edytować to. Aha, to mi nic nie pomoże, że nic nie widać. Dobrze. Nie,